Pochodzę z Piotrowic koło Karwiny, a tam je taka część tych Piotrowic, co się nazywa Dolni Marklowice. To jest najdłuższa nazwa w Czeskiej Republice, do żadnej kolonki, jak se pisze adres, to nie włazi. <laughs> No, że takim aktywnym członkiem tamtego regionu, tego karwińskiego, bo ten Beskid pochodzi, albo je rodem z Cieszyna, czeskiego Cieszyna, tak? To znaczy to kieruję te wycieczki tam do tych regionów dolnych, tej karwińskiej części. Także była na przykład wycieczka do ujścia rzeki Piotrówki do Olzy. Także to była taka wycieczka krajoznawcza i żaden z tych uczestników nie wiedział, jaka ta Piotrówka właściwie uchodzi do Olzy. Je to ganz na końcu Piotrowic, tam pod, jak są już Dzietmorowice w tej wieży, ty elektrownia, to znaczy tam to je ujście tej Piotrówki.
No i pozbierał pan tych wycieczek w 2024 roku tyle, że jest pan w gronie najaktywniejszych.
No nie, a nie wiem, wiele ich było, ale było koło Karwińskiego Morza, potem, nie wiem, chyba ujście Stonawki, źródło Stonawki, tak. Ta Piotrówka, jak mówiłem.
Od kiedy pan w Beskidzie w ogóle?
Pracowałem do roku 2019. No i potem przy tej emeryturze człowiek ma więcej czasu, czyli 5 lat praktycznie. Turystyka od dawna, pradawna mnie tak ciekawiła. No i te stronki tego Beskidu są na internecie na pewno i tam idzie wyczytać, co za aktywne wycieczki, a jakie miejsca odwiedzają Beskidzocy. To znaczy ta sprawa była taka, że to pociągło, bo z początku nie wiedziałem, jak to właściwie wygląda, a potem te krajoznawcze różne te wycieczki, a taki bardzo takie zorganizowane mnie wciągły. No i z tego to całe wynikało, że jest dobrze w tym Beskidzie.
Mało nam do szczęścia potrzeba, byle była praca i kawałek chleba, byle nasze góry i nasze doliny.
Jakoś się złożyło, że zrobili ze mnie kronikarza, a kronikarz nie może pisać o czymś, gdzie nie był, więc staram się jak najwięcej chodzić i na razie mi się udało. No mnie się bardzo podobają takie na przykład trudne środy, kiedy ma być spacerek, a potem wyciskamy koleżanki i jedna z tyłu, jedna z przodu.
Albo taki Baginiec na przykład, gdzie jest bagna tyle, że kto nie miał pelerynę, to wyszedł jak, <laughs> nie chcę użyć jakiegoś brzydkiego słowa. No, a raczej wszystkie są fajne, każda ma coś do siebie.
Gródczanie stanęli na głowie, a zrobili nam taką gościnę, że hej.
Widzicie, nasza sala do takich ilości raczej nie jest przyzwyczajona, ale naprawdę nam zależało na tym, żebyście jednak u nas mogli obradować. Cieszymy się z tego.
Jest tak, że jak człowiek nie musi, to z tego łóżka nie wybrnie, a jak musi, to nawet budzika sobie naszykuje i idzie. I spotykają się ludzie i są spacery dla tych najstarszych, którzy już nie mają tyle siły, a spotkają się, zajdą na kawkę i mają udany dzień.
Jak się dla Pani ta przygoda z Beskidem rozpoczęła i kiedy?
Aha, rozpoczęła się bardzo dawno, chyba gdzieś w roku 2001, ale było tak, że chodziliśmy raczej tylko w zimie, bo przez lato była praca zawodowa, praca w ogrodzie i nie wystarczyło czasu. A kiedy przeszliśmy na emeryturę, to zaczęliśmy chodzić troszeczkę więcej.
Wycieczka na skałkę była bardzo deszczowa, była kiepska pogoda, ale pomimo to na skałce zebrało się 45 beskidzioków.
Spróbuj i zobaczysz. Mamy bardzo dużo sympatyków. Niektórzy przyjdą raz i już nie wrócą, a niektórzy wracają, stają się członkami i bardzo sobie chwalą tę inicjatywę.
Pani najbliższy plan?
No, na razie mamy spotkanie przedświąteczne, potem mamy Kozubową chyba, jeśli się nie mylę, a potem mamy Sylwestra na Filipce. Będą strzelać szampany w południe, a jak będzie przyszły rok, zobaczę, aż będzie kalendarzyk.